Dopiero się będzie rozkręcać. Oj, dobrze. No i, te, i do tego Lakery mają większą wytrzymałość wędki, bo nie osiemnaście tysięcy jak Alarandy, tylko trzydzieści sześć. I oczywiście na Lakerach będzie na pewno te leszcze się fajnie holowało. Dobra, haczyk dwójka. Bezzadziorowa. Na razie leszcz wziął nam na caster. I kolejne branie na caster. Za piętnaście, dobra, daj teraz dwa. Płotka? <laughs> Ekstra, słuchajcie. U, panie kochany. No grubo. I tutaj wiesz, jedzie grubo. Co? Kolejny unikatowy leszcz? Nie, takie rzeczy... Oj, tak, o, tak, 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 tak. Jeśli to leszczyk, to będzie ponad cztery kilogramy. Nie ma sprawy, słuchaj. O, to będzie teraz powyżej czterech. Jaki haczyk tu mamy? Jedynka? Czy jeden zero? Nie widzę. Dwójka. Dwójka. Tak jak mówiłem, że łapałem na dwójki, tylko nie bezadziorowe. I też się dał leszcze po cztery kilo właśnie. Po cztery trzysta, po cztery sto. A to mamy leszcze powyżej czterech kilo to będzie, jeśli to jest leszcz oczywiście. Jeśli to leszcz powyżej czterech, kto wie, może nowy rekord osobisty. I do tego unikatowa płotka. <laughs> I to ładno, bo dziewięćset siedem gramów. Będziesz leszczykiem. No, zajebiście, słuchajcie, zajebiście, coś pięknego. Wiem, że będzie magiczna wyprawa na leszcze. No i jest. Bo to chyba będzie leszcz, to chyba nie jest karp. I to powyżej czterech kilogramów. Dobra, ja nie zacinam nawet tamtej wędki. Aha, karp, dobra, to chodź. Szkoda. trzy sześćset. Jednak. No, jednak karp. Już na Alerandzie by była jazda. Co to? Karaś? Nie, leszcz. Medalowy. Nie, zwykły.
Tylko ja sobie może tak, dobra. Ee... Nie wiem, o której było branie tej płotki, ale przed dziewiątą. O! Unikatowa płotka dziewięćset siedem gramów na zanętę, na leszcza, dziewięćset siedem gramów na ochotkę.